No to dobra chłopcy, no to teraz idziemy już do naszej bazy. Oj, co ja mówię, nie mogę się spóźnić na lekcję, bo mnie stary mój ojciec zabije, co nie? No to dobra, no to już tam idę, zanim przegram, co nie? No to dobra, idę już tam kurde na lekcję, co nie? No to już tam idę kurwa na lekcję, okej, no to już tam idę kurwa, już tam idę.
No to dobra, czyli budujemy bez lolka czy co, no powiedz Kazio i Biceps, bo bez lolka to jakaś smutna ta infa, co nie potrzebujemy lolka na naszą lekcję informatyki, co nie, no to jak, no to dobra, no to chodźmy może go poszukać, albo jest chory, tak nieważne, na razie grajmy bez niego, czyli lolka oczywiście.
No ja tam nie wiem, ale co mi tam, idziemy grać w Minecrafta, okej, no to jak gramy dalej w Minecrafta czy nie, no powiedz tak, no to jak gramy w Minecrafta, co nie Łysy i Kazio, ja Biceps muszę grać se sobie w Minecrafta, okej, no to dobra, to co budujemy w Minecrafcie, ma ktoś pomysła? No spoko spoko Biceps i Łysy, a co mi tam, co ja tam złego zrobiłem, przecież dzisiaj cały dzień w szkole mamy wolne lekcje, bo nikt z nauczycieli się nie zjawił dzisiaj poza panem trenerem, co nie, ale co tam, no to dobra, no to jestem już na to gotów, co mam zrobić, co nie, no to dobra, to później poczekamy na lolka, dzisiaj sobie pograjmy. No to dobra, siema Mietek, to ja Pysio i Mandarynka, co nie, no to dobra, no to jak wróciliśmy ze zjazdu chochlików, ale fajnie było, aż 2 czy 3 dni tam byliśmy, co nie, no to dobra, no to ja jestem już gotów na zabawę, no to w co się bawimy, no nam powiedz tak, no to dobra, no to czas na zabawę, co nie, no to w co się bawimy, Mietku, żulu, zombie, no nam powiedz.
No właśnie, Mietek, musimy się w coś pobawić, co nie? No to jak Mietek żulu zombie, co nie? No to dobra, fajnie było na zjeździe chochlików, to nie powiem, ale zaraz ci powiemy, jak było. I przygotuj inne zombiaki BY też słuchali naszych opowieści z corocznego zjazdu chochlików w kwietniu każdego roku, co nie? No to dobra, no to już będziemy o tym rozmawiać, okej.
No to dobra, już jestem gotowy, już idę powoli sobie do szkoły i takie tam co nie, no to dobra, no to ja jestem już na to gotów, idę do szkoły i spytam sprzątaczkę, gdzie jest reszta klasy, no to dobra, no to idę już pytać się kogokolwiek, gdzie jest klasa, bo dzisiaj plan lekcji coś chyba się zmienił, bo tak słyszałem z rozmów kolegów z klasy na Discordzie, no to Discord się nie myli, idę do szkoły. No to dobra, teraz jestem już w szkole, teraz tylko muszę iść na infę, co nie, no to dobra, no to już tam kurwa idę, co nie, no to dobra, no to idę kurwa na infę, chyba się zabiję, jeśli będę musiał robić te trudne zadania na komputerach, co nie, ale co mi tam, idę tam na infę, ciekakwe jak reszta klasy zareaguje na mnie w szkole, co nie, ale dobra, idę tam gdzie mam, czyli się troszeczkę pomęczyć w szkole, tak, no to jestem na to kurwa gotów.